Klop babcia siedemset dziesięć. No to klapnę sobie tą klapę od klopa. Klapnę sobie tą klapę od klopa i klapnę sobie dla niej, bo się dzisiaj trochę zmęczyłam. Yy, zakupy robiłam, szyłam, byłam na spacerze, gimnastykowałam się i rozkminiałam pewne rzeczy w internetach. Ale to jakby nie o tym ten będzie ten filmik. Otóż znalazłam pudełko. Słuchajcie, znalazłam pudełko. Gdzieś w głębi szuflady znalazłam takie pudełko. W ogóle o nim zapomniałam, że je mam. Znalazłam je i teraz zaraz Wam pokażę, co to jest za pudełko. Otóż to jest pudełko po laptopie. Tak, tutaj był laptop. Ono jest tak oklejone, dlatego że tutaj firma jakaś była, prawda? I w związku z tym okleiłam je. To był mój laptop, jedyny jak do tej pory mój kochany laptop. Ja zaczęłam w ogóle mój kanał robić na, na tym laptopie. Ona miała imię, miała imię Weronka. No ale Weronka niestety ode mnie odeszła. Ach, chorowała ciężko parę razy jej się ten system operacyjny mm, psuł. Była reperowana, ale niestety nie, nie udało się Weronki y, uratować. I od tej pory nie chcę mieć laptopa, bo mam tylko telefon, nie chcę mieć laptopa. Ale ja w tym pudełeczku po Weronce czuję, że coś tu jest. Otwieram. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Otwieram. I tutaj są jakieś takie papierki. Mm. To są różne papierki, ja je przejrzałam, dzisiaj ich nie będziemy przeglądać. Tam są pomysły na filmiki. Tam są różne zdjątka i śmieszne literki, ale to z czasem. Może Wam to pokażę. Natomiast najważniejszą rzeczą, którą tam znalazłam, jest kamera. Kamera filmowa. Ciekawa jestem, co ta kamera filmowa tam nakamerowała.
No właśnie, takie przypadkowe kawałeczki, jakieś tam strzępeczki. Ta kamera nakamerowała. Mam nadzieję, słuchajcie, że w przyszłym tygodniu pokażę Wam coś z podróży, ponieważ mam zamiar trochę wyjechać. Nie wiem, czy to się uda, więc żeby nie zapeszyć, trzeba odpukać podobno w niemalowane drewno, ale ja zawsze odpukuję w plastik i zawsze wszystko mi wychodzi. Także ja jedziemy sobie z Klopdziadkiem gdzieś tam. No, lecimy. Także jak nam wyjdzie, to ja nakameruję Wam to wszystko i to wszystko Wam pokażę. Znaczy, bardzo bym chciała, żeby tak było. A jeżeli wrócimy szczęśliwie z tej podróży, to zajrzę do tego pudełeczka jeszcze i, i zobaczę, jakie tam pomysły mam na nowe filmiki. Jeżeli któryś mi się przyda, to będę go, tego filmika, tego filmiku, tomu filmikowi kamerowała, bo kameruję.